dwadzieścia minut ćwiczeń cardio dla początkujących, pozwalających spalić kalorie. Jedziemy z rozgrzewką. Bieg pierwszy.
Każdy oczywiście robi to ćwiczenie swoim tempem. Już na pierwszym ćwiczeniu rozgrzewamy wszystkie partie mięśniowe.
Można.
czterdzieści pięć sekund takiego boksowania sprawi, że nabierzemy ochoty na dalsze ćwiczenia.
Każdy robi swoje tempo.
No i rozgrzeweczka zrobiona naprawdę elegancko.
I piętnaście sekund przerwy.
Rozgrzewka była naprawdę dobra, także zasłużyliśmy na tą przerwę.
I drugie.
I tu jedziemy z brzuszkami na stojąco, ale pamiętajmy, że każdy ma swoje tempo. Możemy robić to szybciej, tak jak ja, ale pamiętajcie, ja już ćwiczę ponad dwa miesiące, ale każdy niech robi to swoim własnym tempem. Ważne w tym ćwiczeniu jest to, aby palić kalorie, żeby zacząć się ruszać, żeby wstać z kanapy i coś robić. Pomalutku, powoli, nie śpieszymy się. Ważne, żeby wytrzymać tą minutę. Jest moc, jest dobrze. Łapiemy powietrze, płuca pracują.
Trzecie ćwiczonko, jak już jesteśmy rozgrzani troszeczkę. Jedziemy.
To ćwiczenie to trochę taki Superman po czterdziestce, jak ja.
Wykonujemy dokładnie. Każdy swoim tempem.
To naprawdę proste ćwiczenie. Damy radę, damy radę.
I przerwa. I piętnaście sekund przerwy.
Zobaczcie, taki początkujący grubas jak ja daje radę, to wy też to zrobicie. Jedziemy.
I jak już jesteśmy dobrze rozgrzani, czwarte.
Stare, dobre, klasyczne pajacyki. Każdy to pamięta z W F u.
Pajacyki. Każdy ma swoje.
Kiedyś zrobię osobny filmik na temat pajacyków, bo jest ich naprawdę cała masa.
I przerwa. piętnaście sekund przerwy. I jedziemy.
Wydaje się być proste, ale sami zobaczycie, jak pracują nogi w tym ćwiczeniu. Po czterdziestu pięciu sekundach będziecie naprawdę zadowoleni. Ja sam wykonuję to ćwiczenie po raz dziesiąty, także technika nie jest za najlepsza, ale efekt gwarantowany.
I piętnaście sekund przerwy. Nogi pracują. Piąte. Stajemy na paluszkach i
To naprawdę doskonałe ćwiczenie cardio, gdzie pracują nam wszystkie mięśnie. I jeszcze dziesięć sekund. Na pewno damy radę.
I piętnaście sekund przerwy. Jeszcze.
Pamiętajcie, każdy robi to swoim tempem. Nie przyspieszamy. Pomalutku. Ważne, żeby dotrwać do końca.
Przerwa piętnaście sekund.
Zobaczcie, jak fajnie człowiek się dotlenia. Sapie jak dziki zwierz.
I teraz jedziemy skłoniki. Skłonik i wyskok. Skłonik i wyskok. Skłonik i wyskok. I piętnaście sekund przerwy. A teraz jedziemy skakankę bez skakanki. I jedziemy.
I piętnaście sekund przerwy. A teraz po prostu bieg w miejscu. No to biegniemy. Każdy swoim tempem. Nie spieszymy się, każdy swoim tempem. I piętnaście minut przerwy. Dobra, jedziemy z moim ulubionym ćwiczeniem. Drwal. Tak jakbyśmy drewno na ognisko rąbali. Z zamachem. I pomalutku. Każdy swoim tempem. Każdy pracuje swoim tempem. I piętnaście sekund przerwy.
No już człowiek pomału mokry jest. Mam nadzieję, że i wy się pocicie. A teraz trochę poboksujemy. Na spokojnie, każdy własnym tempem. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, kolanko. Raz, dwa, trzy, kolanko. Raz, dwa, trzy, kolanko. Raz, dwa, trzy, <laughs> kolanko. Raz, dwa, trzy, kolanko. Raz, dwa, trzy, kolanko. Raz, dwa, trzy, kolanko. Jak się mylimy, to się nic nie dzieje. Trzy. I jedziemy swoim tempem. Pamiętajcie, że dopiero zaczynamy. Każdy dopiero zaczyna. Jak się mylimy, nic się nie dzieje. I piętnaście sekund przerwy. No już kalorii trochę spaliliśmy. Ja już jestem mokry. No teraz będzie troszkę prostych skłonów. Zobaczcie sami. Coś takiego. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. To jest naprawdę ciekawe. I każdy swoim tempem, wolniej, szybciej. No i piętnaście sekund przerwy. Wow. No to już dobrze siada. Człowiek jest pięknie mokry. I jedziemy z prostym ćwiczeniem, jakim jest klaskanie pod nogami. Jest to naprawdę proste i dobrze działające ćwiczenie na brzuch. Jedziemy. Tylko pamiętajmy, że każdy robi swoim tempem. Jesteśmy początkujący i każdy robi swoim tempem. Ważne, żeby dotrwać do końca. Dlatego każdy ustala swoje własne tempo.
I piętnaście minut przerwy. Przed piętnaście sekund przerwy. A teraz pobawimy się, nie wiem, w golfistę. Ja na to mówię golfista. A sami, sami wymyślcie nazwę dla tego. Łapiemy rączki i z jednej, i z drugiej. Tenisista, golfista, jak zwał, tak zwał. Ważne, żeby poćwiczyć. Każdy swoim tempem. I przerwa, kochani. A teraz będą zwykłe przysiady. A uwierzcie mi, pracują wszystkie partie mięśniowe. I jedziemy. Raz, dwa, trzy. Mogą być pełne. Każdy wykonuje jak uważa. Zaczynamy. Nikt nie jest mistrzem na początku. Ważne o to, żeby wstać z kanapy i się ruszać. I jedziemy. Niższe, wyższe. Kto ile może, kochani. Ważne, żeby się ruszać. I jeszcze dwa. Jeden. I dwa. I piętnaście sekund przerwy. No już niedługo koniec. Robimy które? Szesnaste ćwiczenie bodajże. Jeszcze trochę damy radę. Teraz, kochani, takie zwykłe boksowanie. Ale też jedziemy czterdzieści pięć sekund. I boksujemy sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć. I zmiana.
I zmiana. I boksujemy dalej. Jak to boksem można nazwać, ale... I piętnaście sekund przerwy. A teraz będzie taki wyskok do góry z czterema boksami do przodu. Zobaczcie, jedziemy. Wyskok, ugięcie, raz, dwa, trzy, cztery. Wyskok, raz, dwa, trzy, cztery. Wyskok, raz, dwa, trzy, cztery. Wyskok, cztery. I piętnaście sekund przerwy. No jeszcze chyba zostały trzy ćwiczenia. Dajemy radę. Trochę nogi wypoczęły. To jedziemy. Przysiadzik, kolanko, kolanko. Przysiadzik, kolanko, kolanko. Przysiadzik, kolanko, kolanko. I każdy swoim tempem. I tak jedziemy. No, już niedługo koniec. Każdy pewnie już zmęczony. Ja też jestem mokry. Ale jedziemy, nie poddajemy się. I przysiadzik, kolanko, kolanko. Przysiadzik, kolanko, kolanko. I piętnaście sekund przerwy. No, ja jestem mokry, nie wiem jak wy, ale pewnie też.
A teraz, kochani, jedziemy kolanko do góry i ręce do przodu, tak jakbyśmy łamali patyk na ognisko. Zobaczcie, o, i dwa, i raz, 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 i dwa. Każdy swoje tempo. I jedziemy. I piętnaście sekund przerwy. Już bliżej niż dalej. I na następne ćwiczenie jedziemy bieg w miejscu z liną. Zobaczcie. Coś takiego. I każdy oczywiście swoim tempem. Tak jakbyśmy wbijali coś. I każdy swoje tempo. Można szybciej, można wolniej, ale jesteśmy początkujący. Także jedziemy pomalutku. Każdy swoje tempo. Jak widać, ćwiczenia robimy w domu. Każdy może je robić. I piętnaście sekund przerwy. Koniec już bliski, kochani. Ale jedziemy drwala, część druga. Ale teraz drwal do góry i na bok. I każdy swoje tempo. Jeszcze ostatnie siły na koniec.
Jeszcze chwila. I piętnaście sekund przerwy. A teraz jedziemy z takimi pajacykami, skłonami na bok. I każdy swoje tempo. Hej. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, spodobało ćwiczenie ze mną. Zostawcie łapkę w górę, jeśli tak jest. I piętnaście minut przerwy. piętnaście sekund. Ale już mi się myli pod koniec. Dobra, kochani. I na koniec, na dobicie, na to, że wytrwaliście do końca, robimy ostatnie ćwiczenie. Przysiad i wykop. Przysiad i prawa, lewa. Przysiad, prawa, lewa. Przysiad, prawa, lewa. I każdy ile ma siły. I raz, i dwa. Przysiad, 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 i raz, i dwa. No i kochani, mam nadzieję, że podobały Wam się ćwiczenia ze mną i wytrwaliście do końca. Jeśli tak, dajcie łapkę do góry i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w następnych ćwiczeniach. Cześć!